Witajcie w kolejnym filmie dzisiejszym. Teraz azot w jęczmieniu ozimym. Yy, oczywiście miał tutaj być też R S M wspominany już przy, przy rzepaku, który nie dojechał. Zaplanowane tutaj było między sto a sto dwadzieścia litrów, nie kilogramów, tylko litrów R S M-u, więc to wychodzi jakieś sto pięćdziesiąt cztery kilogramy. Yy, jakby to przeliczać na saletrę, nie? I teraz ja tutaj sypię y, oczywiście saletrę kędzierzyn w dawce stu czterdziestu kilogramów na hektar. Myślę, że to zdecydowanie wystarczy. Jak widać, jest w świetnej... O, myszki się pojawiły. Widać, że jest w super kondycji, jest fajnie pokrzewiony, nie ma sensu dawać mu więcej jedzenia, żeby on po prostu za bardzo go nie pobudzić, żeby jeszcze bardziej się nie pokrzewił, bo nie ma to najmniejszego sensu, bo później on i tak by tego nie wykarmił, pędy by odrzucił, więc jest to raz, że strata, strata nawozu, dwa, jest to strata jego energii. Więc zostaje tylko tyle, żeby utrzymał to, co ma. Jakby utrzymał to, co ma, to, to naprawdę jest super i nie ma się do czego przyczepić. Jak widać, bo ja tutaj dosyć dawno chyba nie byłem. Ostatni film, kiedy pokazywałem, to to chyba był z grudnia, jeżeli dobrze pamiętam. Nie pożółkł, jak większość innych w okolicy. Myślę, że też przyczyniło się do tego to dwie rzeczy. Raz, że był delikatnie opóźniony siew, o czym już też mówiłem, a dwa, y, miało wpływ na to to, że y, dałem mu mikroelementy jesienią. To był pomysł mojego znajomego, żeby mu dać papu jeszcze takie w postaci mikroelementów. No i dostał. I naprawdę jestem zadowolony z efektów ich za-, jak zastosowania tych mikroelementów. Jęczmień ozimy, tak jak już wspominałem, no, na swoim gospodarstwie własnym pierwszy raz uprawiam. Jest to odmiana browarna Ariana, zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam nadzieję, że piwko. To będzie wtedy z przyjemnością można je wypić. Jak sobie tak człowiek pomyśli, że to jest od niego. No nie ma co tu więcej, nie ma to, co tu więcej dyskutować, bo o tym R S M-ie już powiedziałem, że, że po prostu jestem niezadowolony, że to tak wyszło, a nie inaczej. No ale cóż, no na pewne rzeczy nie ma się wpływu. Na pewno aplikacja R S M-u byłaby dużo, dużo bardziej precyzyjna, tym bardziej, że opryskiwacz jest z, z G P S-em, bez żadnych nakładek, bez niczego. Nie byłoby nawożenia do sąsiada, bo tak pod słońce widać, że niektóre granulki tam dolatują.
Więc byłoby naprawdę super. No ale cóż, no. Zawsze stosowałem granulkę i póki co chyba jestem na nią skazany. Ta sytuacja też pokazała mi to, że chyba trzeba troszeczkę naprawić kilka rzeczy. Między innymi mam na myśli to, że przydałoby się chyba zainwestować w duży zbiornik, bo, bo nie mamy dużego zbiornika, są jakieś tam dwa większe i, i reszta to mausery. Natomiast no nie jest to jakieś tam super ekstra wygodne przechowywanie, chociaż można sobie wywieźć w takim wypadku R S M na pole, jeżeli, jeżeli ktoś ma gdzieś tam daleko. Ale wypadałoby postawić zbiornik, przywieźć ten R S M już jesienią, albo nawet i, i w okresie, kiedy są żniwa i, i już by, już by były, wtedy wiesz, że masz i spokojnie śpisz. No, pierwszy raz, odkąd gospodarze, o tej porze roku nie miałem nawozu na podwórku, czy, czy teraz w tamtym nowym miejscu w stodole. Pierwszy raz się tak zdarzyło, no ale kiedyś musi być ten pierwszy raz, jak to mówią. Wiadomo, czasami wychodzą różne wydatki, no Fendt zupełnie nie, gdzieś tam nieplanowany, długoterminowo, tylko decyzja yy, przy leżeniu w łóżku i o przeglądaniu O L X-a padła, że, że kupujemy. No ale tak to jest, no i co tu, co tu dużo więcej, co tu dużo więcej mówić. Yy, mogę jeszcze tylko wspomnieć odnośnie, odnośnie yy, rozsiewacza. Stare Amazone Z A U. Nie pamiętam, ile on ma tam litrów, ale z nadstawkami, tymi, które są, to kędzierzyna półtorej tony wsypuje na luzie. Yy, jak miałem w tamtym roku albo dwa lata temu Jarę Kan, to wsypywałem trzy, trzy bagi te sześćset kilowe, tysiąc osiemset kilogramów wchodziło bez problemu. Któregoś nawozu, nie pamiętam którego, wsypałem dwie tony do niego. Nie wiem, czy to była polifoska, czy kizeryt, nie pamiętam, mniejsza o to. Ale te półtorej tony, półtorej tony granulki bez problemu tutaj wchodzi. Na moje potrzeby to jest wystarczająco dużo. A i tak mówię, w planie jest rozlewanie R S M-u na przyszłość, więc, więc no nie jest mi potrzebny tam nie wiadomo jaki duży rozsiewacz, a ten będzie tylko ewe-, ewentualnie do kizerytu. W tym roku kizerytu nie daję. Postawiłem w tym roku troszeczkę na oszczędności. Ostatnie, ostatnie lata co roku był dawany. Według zasobności magnez jest na średnim poziomie do wysokiego, więc w tym roku po prostu darowałem sobie. Trzeba gdzieś odbić, odbić poprzedni rok i nie tylko, więc, więc jest bez.
I tak jak mówię, no czemu jest też bardzo fajny, bo jest aplikacja na telefonie, otwierasz sobie tą apkę. Co prawda, nie wiem, czy coś się zmieniło teraz na nowe. W poprzedniej wersji, w tej aplikacji, którą ja mam, nie ma tak, że na głównej stronie wybierasz sobie tam nawóz i wszystko, bo jest to, wiadomo, starsza, starsza wersja. O kurczę, się rozpędziłem. Jest to starsza wersja i, i po prostu w P D F-ie jest mnóstwo tabelek. W P D F-ie jest mnóstwo tabelek, które pokazują, jakie wartości należy, yy, należy zadać, żeby, żeby sypać określoną ilość. No i wybierasz sobie na skali i masz. Żadnej próby kręconej nie musisz robić ani nic. Także, a jeżeli chodzi o ta tabelę do Z A M, to kiedyś taki znajomy dzwonił do, do, do chyba do Niemiec, do, tam gdzieś do Amazona i, i pani przez telefon powiedziała mu, że, Z, że tabelę do Z A M wysiewają dziesięć procent więcej w stosunku do tego Z A U. Także ja z tego, co zauważyłem, to tak jak sobie ustawię, to prawie że wychodzi mi idealnie. Raz wychodzi mi idealnie, bo wiadomo, zależy też od prędkości, czy jadę trochę szybciej, czy wolniej. Dzisiaj jeżdżę dwanaście na godzinę, żeby nie chlapać tym błotem, ale tabelki <clears throat> mają zakresy dziesięć, dwanaście i, i czternaście. No śmiało można by było tutaj po zbożach czternaście jeździć, ale przynajmniej mogę sobie popodziwiać, nie wiem, piękną pogodę, która już tutaj nastała. Tam gdzieś w oddali, teraz nie widać chyba sprzęt, o jest, chowa się tam za drzewami. W oddali tam rozlewany jest R S M potężnym <clears throat> opryskiwaczem, czternaście tysięcy litrów Inuma Professional, ciąga to Fendt dziewięćset dwadzieścia sześć, także zestaw kozacki naprawdę na tandemie. Pamiętam, jak kiedyś była bardzo mokra wiosna, to takie kolejny rył, że łomatko jedyna. Współczuć tylko kombajniście, który, który miał to kosić. Ale duże gospodarstwa potrzebują dużych wydajności, więc to jest jak najbardziej tam wskazane, żeby, żeby takiego sprzętu używać. Jeszcze mamy tutaj ostatni wjazd. Te ścieżki są bliżej siebie, więc tutaj będzie mała nakładka. Nie szkodzi.
Także to tyle na teraz z jęczmienia. Jeszcze może nagram, yy, nagram coś yy, z pszenicy. Prawdopodobnie zrobię z tego trzy oddzielne, oddzielne filmy i tyle. Także podsumowując, dziewiątego marca, dopiero dzisiaj dostaję tutaj, dostaję tutaj yy, azot, <clears throat> yy, jęczmień, no wszystko dzisiaj dostanie azot. Dosyć dużo w płodozmianie wychodzi mi w tym roku yy, yy, roślin jarych, więc nie, nie mam presji, ja sobie to zrobię bardzo szybko i, i tyle. sto czterdzieści kilogramów saletry. Nie azotu, saletry. To tyle na teraz. Trzymajcie się, cześć.